Witam wszystkich serdecznie z nadpięknej Warty. Marek Gackowski z tej strony. Chciałem Wam zaprezentować produkt, który pojawił się stosunkowo niedawno na rynku. Jest nim bojka Mikado Cat Territory. Bojka <clears throat> bardzo przydatna, bardzo, bardzo pomocna w miejscach, gdzie jest problem z postawieniem zestawu, gdzie potrzebujemy postawić zestaw za główką, która jest bardzo daleko, a chcielibyśmy wcisnąć się w klatkę. Nie możemy puścić zestawu nad główką, bo może zaowocować to zerwaniem zestawu po braniu. Bojka ta pozwoli nam zmienić kąt odciągu do zestawu, bądź można ją również postawić osobno, jeżeli nie mamy miejsca, gdzie można się podwiązać. Można w takim momencie podwiązać się do samej bojki. Bardzo pomocna rzecz. Składa się z trzech elementów. Pierwszy, główny i najważniejszy, pokrowiec. Wykonany z bardzo solidnego materiału. Posiada u góry uchwyt, gdzie można śmiało tą bojkę za ten uchwyt chwytać. Na dole posiada oczko, do którego wiążemy kamień, który dociąża nam tą bojkę. Na zipa zapinana kieszeń, do której wchodzi nam dmuchany balon, który bardzo, bardzo przypomina piłkę plażową. Posiada również kieszonkę, bardzo przydatną, kiedy bojkę postawimy przed wywożeniem zestawów, a nie chcemy, aby linka dodatkowa ze spławikiem pomocniczym po prostu latała z nurtem. Po ułożeniu zestawu możemy wszystko ładnie zwinąć, wsadzić do kieszonki i przy wywózce wyciągnąć w razie potrzeby i wszystko dopracować jak należy. Sama linka posiada dwa stopery i spławik pomocniczy, który szczególnie w nocy jest bardzo pomocny, bo po braniu czasami są problemy ze znalezieniem linki od podwiązki. Taki spławik od razu widać z daleka, zważywszy na jego kolor. Chwytamy za spławik, mamy lineczkę, podwiązujemy się znowu. Będziemy dzisiaj tą bojkę stawiali w takim miejscu właśnie, jak mówiłem na początku, gdzie kąt naszego obozowiska stosunkiem do miejsca nie umożliwia nam położenia zestawu w prostej linii. Będziemy musieli bojkę postawić na otwartej wodzie i od bojki zrobić odciąg, który umożliwi nam postawienie zestawu przy zwalonym drzewie, które jest w głębi klatki oddalonej o bodajże 150 metrów od nas. Mamy dwa systemy nastawiania bojki. Jeden najczęściej używamy w tym momencie, gdy kąt, który jest od naszego obozowiska do miejsca, w którym chcemy postawić zestaw, czyli tak jak tam widać obóz, tutaj jest zestaw.
W klatce, na płytszej wodzie. Niestety nie jesteśmy w stanie puścić zestawu prosto linijnie, bo musiałby cały pójść nad główką, co potem może zaowocować zerwaniem zestawu po pobraniu. A więc musimy ustawić bojkę, która pozwoli nam zmienić kąt od zestawu do samej klatki. Bojkę postawimy na otwartej wodzie, tutaj z tyłu. Do bojki dowiążemy nasz zestaw, który będzie przywiązany do jednego z drzew, które są zatopione tutaj. Zestaw pociągnięty na sztywno od bojki, od drzewa do bojki i od bojki do kija. Mamy przygotowany kamień, który nam bojkę ładnie zakotwiczy i stawiamy.